No tak, jest, y, w- y, jest y, in, inaczej na górze. Były inaczej półki poustawiane.
Biblioteka Miejska w Cieszynie, mieszcząca się w jednej z kamienic przy ulicy Głębokiej, przeszła w ostatnich miesiącach gruntowny remont. Otwarcie biblioteki po remoncie uczczone zostało serią spotkań autorskich z Janem Nowickim, Michałem Ogórkiem oraz Jakubem Poradą. Wszystkich gości zapytaliśmy, jaka ich zdaniem jest rola współczesnych bibliotek.
To widać było, że w pewnym momencie ktoś postawił na te biblioteki, przeznaczył na to określoną ilość funduszy, prawda? No i to są miejsca absolutnie bezcenne. Wie pan, miejsca, w których propaguje się czytanie, literaturę, którą moje, która jest w moim pojęciu absolutnie pierwszą ze sztuk, dopiero za nią jest muzyka, malarstwo, nie mówiąc o filmie czy o telewizji. No więc propagowanie czytania to jest, to jest rzecz święta i niesłychanie ważna. Świetne to są miejsca, dobrze wyposażone. Widzę, że jest tam bogato, czysto, jest sprzęt, są starzy i młodzi. No krótko mówiąc, to są jakieś oazy, oazy myśli, intelektu i literatury, no więc jestem absolutnie tym zachwycony.
Niektórzy pytają, czy takie instytucje są potrzebne w ogóle, bo to już do tego doszło, ale ja jednak jestem staroświeckim człowiekiem i absolutnie uważam, że nie tylko są potrzebne, ale są niezbędne, dlatego że takie instytucje powodują, że ludzie wychodzą z domu. To jest w tej chwili rzecz bezcenna. Nie siedzą wszyscy przy swoim komputerze i na tych Facebookach i innych tam, prawda, forach takich, gdzie ludzie z ludźmi się nie spotykają twarzą w twarz, tylko jakoś tak za plecami <laughs> sobie. Tu wreszcie jest taka możliwość, że ludzie się spotkają i to, że się odbywają jeszcze w ogóle takie spotkania, że ludzie rozmawiają ze sobą, a nie tylko właśnie jakoś tak przez ekran komputera, uważam, że to jest bezcenna rzecz.
Ja uwielbiam biblioteki, nawet niedawno czytałem taki traktat poświęcony bibliotekom Umberto Eco i pamiętam, że urzekło mnie to, że facet opisuje miejsca, które odwiedził na świecie właśnie pod kątem bibliotek, że gdzieś tam w Kanadzie na przykład jest biblioteka, w której w ogóle nie ma obsługi, wszystko odbywa się automatycznie. A z kolei w Stanach jest taka biblioteka, do której można wchodzić, nie wiem, z hamburgerem, z kolą, <laughs> można wszystko robić, co się chce. I za każdym razem jest to inne miejsce. Bardzo mi się to podoba, jak na przykład jestem w Norwegii albo w Szwecji, gdzie się trafi jakiś tani bilet, że widzę tam takie wrzutomaty, które u nas też się w Polsce pojawiają. Czyli ten pomysł na bibliotekę, którą ja znam z dzieciństwa, za każdym razem jest inny. Tutaj na przykład jest jak skrzynka na listy, oddaje się książkę wrzucając, A tu z kolei na przykład jest miła pani, z którą można porozmawiać. Za każdym razem ważne jest, że jest to książka. Jestem człowiekiem, który wyrósł w książkach i, i chyba do końca życia będą mi towarzyszyć. Nawet nie chyba, a na pewno. I czy to jest wersja elektroniczna, z której korzystam nałogowo, bo i w e-pubie w formacie, i w P D F-ie czytam, to jednak papierową też doceniam. Tak jak różne rodzaje potraw lubimy. Dlatego dla mnie taka biblioteka jak w Cieszynie, bo ja pierwszy raz ją akurat tutaj widzę, no to jest coś niesamowitego, bo mam wrażenie, że jestem w dziewiętnastowiecznym gmachu, który wykorzystuje nowe technologie i to jest taka mm, optymalna moim zdaniem układanka, żeby stworzyć miejsce, do którego przychodzą ludzie i czytają książki, bo ja wierzę, że czytają. Proszę, będzie pani uprzejma, bo ja z mikrofonem nie podejdę.
Zanim powrócimy do gości, którzy odwiedzili w trzy październikowe wieczory bibliotekę w Cieszynie, przyjrzyjmy się, jak po remoncie wyglądają wnętrza biblioteki.
Przede wszystkim dostosowaliśmy obiekt do potrzeb osób starszych i niepełnosprawnych, czyli winda, czyli likwidacja barier architektonicznych, czyli dostosowanie toalet do potrzeb osób niepełnosprawnych. To również termomodernizacja budynku, czyli nowa kotłownia, wymiana grzejników centralnego ogrzewania, wymiana stylowych okien z, z dawną stolarką jeszcze dziewiętnastowieczną. Były te okna nieszczelne, szyby wypadały z ram, także te okna też udało się wymienić na nowe. To również doposażenie budynku biblioteki w meble, sprzęt biblioteczny, sprzęt elektroniczny, a z nowej oferty to również powstanie tej sali tutaj multimedialnej, pracowni Your Media, dedykowanej generalnie młodzieży.
Także z burmistrzem Cieszyna rozmawialiśmy o tym miejscu, które zyskało nie tylko na wyglądzie, ale także na funkcjonalności.
Tak, jakże stare, ale równocześnie jak nowe i nowoczesne. Mówimy tutaj o Bibliotece Miejskiej, która po wielu miesiącach remontu uzyskała nowe wnętrza, nowe sprzęty, nowe wyposażenie, zachowując jednocześnie to, co najcenniejsze, czyli księgozbiór, łącząc z nowoczesnością, z super wyposażoną pracownią multimedialną, z komputerami, z pozostałymi wyposażeniem urządzeniami.
O nowych wnętrzach biblioteki rozmawialiśmy z czytelnikami.
I ten budynek jest jednym z piękniejszych w Cieszynie. I, i bardzo mi było przykro, że, że był już taki trochę zaniedbany. I teraz jak wszystko jest odmalowane i jeszcze jakby według pewnego wzoru, nie? Ktoś usiadł i wymyślił, jak to będzie wyglądało, to mi się bardzo podoba.
No, jestem zaskoczony. Już dawno nie byłem tutaj, jakieś cztery lata chyba nie używałem biblioteki. No i teraz ponownie widzę, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Przede wszystkim jestem zadowolona, że tu nic nie uległo dewastacji w tym brzydkim słowa znaczeniu, to znaczy jest winda dla niepełnosprawnych, ale pozostała ta piękna zabytkowa posadzka. Ja się bałam tego, że ona zniknie w ferworze przebudowy i będzie całkiem nowocześnie. Jest nowoczesna, ale ma ten duch tej starej kamienicy dziewiętnastowiecznej. Bardzo mi się podoba.
Jest więcej miejsca trochę. Ja, ja na kilogramy biorę książki, więc dla mnie to jest też ważne, jak tutaj jest. Czytelnia jest też fantastyczna. Ja co prawda rzadko z niej korzystam, ale poszłam sobie ją wczoraj pooglądać specjalnie i bardzo mi się też podoba.
Cieszę i jeszcze raz serdecznie witam. Będziemy na stojąco czy usiądziemy?
Spotkania, które uświetniły otwarcie nowo wyremontowanej biblioteki, przyciągnęły miłośników aktorskiego i pisarskiego talentu Jana Nowickiego, ironicznego spojrzenia na świat Michała Ogórka i podróżowania za przysłowiową złotówkę, czego uczyć próbuje dziennikarz T V N Jakub Porada.
To się tak wydaje tylko, że ale co mi na dwa dni wystarczy i na dwa tygodnie wystarczy, jak się umiejętnie pakujemy.
Wszystkich gości zapytaliśmy się o to, z czym im się kojarzy Cieszyn.
Ja nie jestem pierwszy raz w Cieszynie, ale ja byłem tutaj dwadzieścia ponad lat temu, jak byłem jeszcze bardzo młodym człowiekiem i pracowałem w teatrze muzycznym w Gliwicach, to się wtedy nazywało Operetka Śląska, to myśmy często przyjeżdżali tutaj na spektakle. Ale to było tak, że jak w życiu aktorskim, przyjeżdża się, spektakl i się wraca. Nie ma czasu na to, żeby pójść na miasto, pozwiedzać, gdzieś tam usiąść, a poza tym to było ponad dwadzieścia lat temu, więc też inna rzeczywistość i jeszcze niby już kapitalizm, ale jeszcze pachnący P R L-em. Teraz jest, tak jak widzę, uderzająco po prostu niesamowita zmiana na lepsze i ja jestem zachwycony Cieszynem. I to mówię bez jakiegoś ściemniania, że po prostu to jest fajne miejsce. Mnie się podoba akurat i Śląsk Cieszyński, i w ogóle Śląsk, z racji tego, że też dwanaście lat tutaj życia swojego spędziłem. I mimo że jest daleko, bo akurat z tej Warszawy no to jest kilkaset, ponad trzysta kilometrów, fajnie jest przyjechać, bo ja, ja widzę, że to miasto ma swojego ducha. Ja w Warszawie nie znajduję takiego ducha. No jest takim dużym miastem, w którym ludzie spotykają się, ale nie ma, nie wiem, jakiegoś serca, które tutaj odnajduję. Może Kraków jest bliższy temu. Ludzie z Krakowa pewnie mogliby coś więcej na ten temat powiedzieć, ale ja, Kielczanin mieszkający w Warszawie od kilkunastu lat, tutaj znajduję serce, dlatego przyjeżdżam.
Ja w ogóle jestem ze Śląska i Cieszyn znam, znałem jeszcze w czasach, kiedy pana nie było na świecie, także jestem bardziej <laughs> cieszyński niż większość mieszkańców obecnego Cieszyna, bo bywałem tutaj w, jeszcze w, w drugiej połowie poprzedniego wieku, także też na Cieszyn to nie jest długa odległość, bo to miasto, miasto z tradycjami. Ale nie zapomnę takiej sytuacji, jak kiedyś byliśmy w takim obozie jeszcze na studiach, tutaj byłem w studenckim obozie międzynarodowym i byli i Czesi, i Niemcy, i tam różni studenci z różnych krajów. I szliśmy nad Olzą i Polacy mówią Czechom, a to, co po drugiej stronie, to było kiedyś nasze, mówimy tym Czechom. A Niemcy mówią, nasze to było i tu, i tu. <laughs> W związku z czym długa historia pokazuje, że to miasto, tego miasta pokazuje, że nie można na to tak patrzeć jednostronnie i taka była nauczka z tego całego obozu studenckiego.
Zacznijmy od tego, że wielokrotnie tu przyjeżdżałem. Po drugie, mam wielu znajomych i przyjaciół z okolic Cieszyna, więc trudno, jak się ma Jurka Pilcha z Wisły, pisarza, jak się ma Jurka Pilcha, wspaniałego kamieniarza, jakby go nazwać, z Ustronia, obydwaj protestanci zresztą, no to, to trudno, żeby jeżeli się kiedyś miało synową, która tutaj, Halinkę Młynkową, która tu niedawno byłem, na weselu, byłem u nich na weselu, za, w Cieszynie nawet spałem. Ja tu ciągle, ciągle gdzieś się obijam, bywam, poznaję ludzi, znam To protestanckie liceum, które jest w Cieszynie, prawda, tutaj kończyła Kasia Pilch. Miałem tam spotkania z młodzieżą, byłem w teatrze, była na przykład promocja mojego filmu Jeszcze nie wieczór, więc byłem tu z Jackiem Pawłowutem i mogłem zobaczyć przepiękną salę tego waszego teatru. To jest w ogóle piękne miasto. Wy jesteście do niego przyzwyczajeni i wam się wydaje, że nawet ktoś może powiedzieć, że małe, że to cudowne miasto. Jak się wjeżdża, to jest w ten rynek, to jest majestat architektoniczny. Przepiękne miasto. Bliskość granicy, wie pan. To jest piękny, piękny pejzaż dookoła, wie pan. No, być z Cieszyna to znaczy być szczęśliwym, tak mi się wydaje.